O, mały do sprzętu się pakuje. Ślicznie.
Tak.
O,
Pojedziesz do dziadka Janka, to ciapkiem będziesz jeździł.
to on tak krzyczał, że chce, że chce wejść?
A jak, no?
O, ależ to to. W swoim żywiole już mały.
Podoba ci się traktor?
<laughs>
I teraz tata będzie musiał wejść po Kubusia, bo... Kuba, jak tam jest? Tak jest.
Kuba, a zrób pip, pip. Nie ma?
Pip. Nie ma pibip?
<laughs> O Jezu. Kierownica taka jak w troku.
No gdzież taka? No co ty to gadasz?
Ale nie, takiej wielkości czy nie?
Wielkości, tak.
No.
Kubuś.
O, no.
Chodź, Kuba. Chodź. Kubuś. Chodź.
Teraz będzie problem.
Kuba, chodź.
No, słone... Jedno i drugie. Kolejka, kolejka się ustawiła. Na sprzęcie. O, i problem z wyciągnięciem. Biedactwo, nawet pobawić się nie dadzą. <laughs> Trzyma ostatkiem sił. O.
Nie ma, nie ma, już nie. Już nie.